Jakie macie plany na wakacje?
Ja mam w planach pojechać na kolonię z moimi koleżankami tutaj i ogólnie spędzać dużo czasu z nimi po prostu.
A kolonie w jakiej miejscowości?
Dąbki.
Rozumiem. A ty?
Nie wiem, podobnie też dużo spotykać się z koleżankami.
No. I później spontan?
Tak.
Ja mam w sumie plany na wakacje, żeby właśnie pojechać na kolonię z koleżankami i spędzać z nimi dużo czasu po prostu.
Okej, a ty?
Ja mam plan zrobić jakąś, nie wiem, fajną nockę z koleżankami i tak dalej. Dużo też grać siatkówkę i no nie wiem.
Czyli takie aktywne spędzanie czasu, mam rozumieć?
Tak.
Oj, na tą chwilę chyba nie mam za bardzo zaplanowanych. Jedynie jakiś wypad wypoczynkowy w czerwcu, a później zobaczymy, nie Maja? Może coś w okolicach miasta, jakieś wypady takie weekendowe bardziej.
Rozumiem, czyli taki spontan, tak?
Tak, dokładnie. Zobaczymy, co czas pokaże.
No, akurat w moim przypadku jest robota, ale na pewno znajdzie się chwilę, żeby odwiedzić jakieś, nie wiem, góry może.
Rozumiem, a później jakiś spontan, tak?
No.
Dziewczyny, jakie macie plany na wakacje?
Zrobić 50 tysięcy kroków.
I ogólnie pojechać razem na kolonię i spędzić razem całe wakacje.
Rozumiem, czyli taki wspólny wyjazd z koleżankami.
Mhm.
I coś jeszcze, czy to wszystko?
To wszystko chyba.
Jakie macie plany na wakacje?
Ja mam zamiar zrobić nocowanie, u mnie basen <laughs> będzie, jakieś różne rzeczy. Mam zamiar zrobić cel 50 tysięcy kroków i spróbować, i nie, 50, no tak. I jeszcze mam zamiar przejechać się na rowerze 50 kilometrów.
Ambitnie. A ty?
No, dużo spędzania czasu z przyjaciółmi, nie wiem, zwiedzania czegoś, nocki, takie przejeżdżanie też rowerem, chodzenie dużo, jakieś ogniska też, takie, nie wiem, do kina chodzić dużo. Takie.
Czyli tak bardziej na miejscu, tutaj w Rybniku, mam rozumieć?
Tak, takie...
No na pewno pójdę do pracy, no i pewnie odpocznę, gdzieś wyjadę ze znajomymi.
A potem coś spontanicznego?
Myślę, że tak, na razie nie ma głównych planów.
Imprezować i grać w grę.
Jaką?
Dying Light.
Niestety nie mam planów, zostaję w Rybniku i będę pracować. To tyle. <laughs>
Jakie są wasze plany na wakacje?
Ja bym spędził wakacje z dziewczyną, nad morzem, z rodziną i nie wiem, na przejażdżkę z rowerami, z rowerem, z kolegami i tak dalej.